A czym jedziemy? Skoda Octavia Kombi dwa tysiące trzynaście, dwa litry T D I, sto dziesięć koni mechanicznych. No, dwudziestego czwartego grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ruszamy. O, ktoś ma drzwi niedomknięte, to chyba ja. Godzina od wyjazdu, tankujemy. Zaczyna się robić widno, jest chyba około godziny siódma coś, ale nie wiem dokładnie.
Lettres qui sont envoyées au Père Noël et plus de cent soixante-dix mille mails. Faut s'y mettre même d'ailleurs les enfants, hein, parce que sinon ça va être compliqué. Bon, en tout cas, on vous souhaite plein de cadeaux, plein de bonheur. C'est quasiment Noël, en tout cas c'est la réveillon ce soir. Bon courage si vous préparez en ce moment à manger. Je sais que c'est un petit peu la course, je connais ma famille, il court dans tous les sens. La suite arrive dans quelques instants, Mike F V, Mechanics, Jimmy Somerville, Vianney Ed Sheeran. Ce sera Call on Me. Et c'est juste avant ça.
Skręć w prawo. Za czterysta metrów skręć w prawo.
Mm. Po długich perypetiach w końcu żeśmy dotarli i pozdrowienia z Paryża. Więc z powodu kryzysu mamy taki mały apartamencik.
Chyba kraje to mi się pomyliły. Z Rosją.
O, z łazienką taką malutką, ale da się w niej okąpać. Można tu też załatwiać inne potrzeby. Co tu jeszcze mamy? Szafa jest. Szafa też jest biedna, bo to wiadomo, ale da się tam coś powiesić w tej szafie. O, proszę bardzo.
Tak, odjeżdżamy ze stacji Bastille i jedziemy do stacji, nie wiem jak się to czyta, Cheminvert. Jak to się czyta poprawnie, nie wiem. Ogólnie przejazd ze stacji do stacji jest bardzo szybki. Jakaś minuta, maksymalnie dwie. O, a tym razem było nawet czterdzieści, chyba jeden sekund albo dwa. I od Cheminvert musimy przejechać jeszcze parę stacji aż do Opera.
Wróciliśmy z Paryża na tą samą stację, z której wyjechaliśmy dwa dni temu. Przejechaliśmy tysiąc osiem kilometrów. Czyli tu tankowaliśmy, tu skasowaliśmy licznik i tu wróciliśmy. Co nam tu pokazuje? Średnia prędkość to z dzisiaj, przejechane dzisiaj. Zasięg jaki pozostał, cztery i pół średnie zużycie. No teraz na wolnych obrotach pali tyle. Zaraz zatankujemy, zobaczymy, ile wejdzie do baku. Przypominam, dwa dni temu w Wigilię rano żeśmy tankowali do pełna, przejechaliśmy tysiąc osiem, prawie dziewięć kilometrów. Zobaczymy, ile wejdzie paliwa. I zaczynamy tankowanie. Ile to nam tu pokaże? siedemdziesiąt osiem, dziewięć. Tankujemy do pełna. Zaraz zobaczymy, ile tutaj nam wyjdzie. A czym jedziemy? Skoda Octavia Kombi dwa tysiące trzynaście, dwa litry T D I, sto dziesięć koni mechanicznych. Taki trochę słabszy silnik. Dla nas wystarczająca moc. Bez problemu sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt da się wyprzedzać. Prędkość maksymalna nawet nie wiem, bo to szkoda mi silnika. Spalanie pięć i pół litra. pięć i pół, cztery i pół litra, co ja pieprzę. Jeszcze chwila i będziemy pełni. Dzisiaj jest dobra cena, euro siedemdziesiąt osiem. tysiąc kilometrów. Ile będzie? Będzie pięćdziesiąt litrów czy nie? Powinno być poniżej pięćdziesięciu, jeżeli komputer dobrze pokazuje. Dobra, czterdzieści dziewięć litrów.